Czejo, tutaj FGP Friends i witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzieje się, dzieje się, moi drodzy, ponieważ koniec. Koniec pewnej ery. FGP Friends się starzeje, moi drodzy. Otóż moja bródka, moje wąsiki nie są tutaj bez powodu. Jest już taki moment w życiu, który dotarł i na mnie, do mnie, kiedy mam już 20 lat. Wszystkie moje klasy pięknie pozdawałem. No i zdałem również i tą klasę, ale zaraz, 25 kwiecień, przecież zakończenie roku jest w czerwcu. Jak już mogłeś teraz zdać klasę? Niektórzy pewnie się spytają, ale przecież większość i tak wie. Ba, cały kanał raczej powinien wiedzieć, że to jest mój piąty rok w szkole średniej i już więcej nie ma, nie ma szóstego, nie ma siódmego. To jest koniec, moi drodzy, koniec pewnej ery w życiu. Podstawówka już za mną i jutro. Jutro również i za mną szkoła średnia. Jutro jest zakończenie roku i to koniec. Koniec szkoły średniej. Koniec technikum. Ludzie. Co to się dzieje? Dopiero co zaczynałem. Czas zapierdziela, moi drodzy. Czas zapierdziela, moi drodzy, i czasu nie zatrzymamy. Wy nie zatrzymacie, ja nie zatrzymam, nikt nie zatrzyma. Niedawno świętowałem dwójkę z przodu, z tyłu, jak zwał, tak zwał, 20 lat mam. Teraz nie dość, że 20, to jeszcze koniec szkoły średniej. FGP Friends już nie będzie ani szkole średniej, ale ma 20 lat. Więc chcę was zostawić z tą świadomością, moi drodzy. Skończyłem szkołę i mam 20 lat.
To jest ten FGP Friends, który od wielu lat już dla was nagrywa, który już się starzeje. Troszeczkę. Nadal jestem młody. Nadal wiele życia przede mną. Ale prawda jest taka, że młodość i tak już powoli zaczyna uciekać. Co ja mogę życzyć mimo wszystko wam teraz? Ci, co piszą maturki razem ze mną. Zdajemy to. Zdajemy te maturki. Tym, co za rok podchodzą, też życzę powodzenia. Ci, co w tym roku będą szli do szkoły średniej, wszystkie egzaminki sobie zdajcie. No i co, moi drodzy? Życie się kontynuuje. Będą teraz nowe chaptery w życiu. Mój quest następny to są studia turystyczne. Więc teoretycznie, jak zdam matury, to teoretycznie nadal nie kończę ze szkołą, ale praktycznie studia się różnią. Studia się i tak trochę różnią od takiej normalnej edukacji, więc będzie to wyglądało zupełnie inaczej, jak tam pójdę, jak zdam maturki. No i się poznam kolejne nowe osoby w życiu. Poznawałem już w podstawówce, poznawałem w jednej szkole średniej, poznawałem w drugiej szkole średniej. Wiele odeszło, kilka zostało. No to teraz pora wiele poznać gdzie indziej. 5 lat. Szkoła średnia. Zdane. Więc moi drodzy, zostawiam was z taką refleksją. Jak ten czas zapieprza, co nie? Że ten FGP Friends, który teraz do was mówi, on już kończy szkołę średnią. On już ma 20 lat. Kiedyś młodsza widownia też będzie w tym miejscu.
A z tego miejsca obecnego ja dziękuję wszystkim za obejrzenie tego krótkiego, takiego filmiku na chillu, gdzie musiałem się pochwalić. Jeszcze na koniec pochwalę się średnia 4,90. Pasek na koniec roku. Pasek na koniec szkoły średniej. Na dupie też będę miał. A czy dokładnie. Kończymy. Do następnych filmów, do następnych transmisji na żywo. Cieszcie się wszystkim. Cieszcie się młodością. Bo już takiemu FGP Friendsowi powoli zaczyna uciekać. Czejo, trzymajcie się. Do następnego.